Dobra, a jak się nazywasz?
Pokój wytrzeźwień pewnie, czy coś takiego.
Będziesz miał tak napisane?
Pewnie tak.
Niemożliwe. No i mój super profilowe tu jest.
Taka dziewczynka. Na Dusta dwa, co wy na to?
Pierdolisz, że na Pawlowej jest D U S dwa.
No kur...
Jak to wygląda? Gdzie jesteś?
Co tam?
Siema, hola amigo.
Aha, to jak wy? A, a, o, przestań, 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 przestań. Już, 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 spokój, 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 spokój się, spokój.
O, siemano!
Siemano, ty kur... Nie zdobędziecie mnie! A, a, a!
O!
A, to wy tam jesteście, nie mam granatu, rzucam nóż!
Cześć, zwierzak, co tam? O, cześć!
Czekaj, muszę przeładować mi chwilę.
A ja se, ja se do tego. O! O!
O!
O, ale dostałeś! Biorę twoją broń, bo moja jest słaba. Ty digla masz? Dobra. Biorę też. Fu! A! A, patrzyłem na głowę! Kolego!
No?
Kolego, chodź. Dzień dobry! O!
Dobry.
Kolego bliżej. Ała! Zostaw!
Jest północ, a ja montuję dla was właśnie odcinek, który ma dzisiaj wlecieć na kanał. Dlatego mam na sobie szlafrok. Wiem, nikt nie pytał. Widzowie, często dostaję od was pytania, jakiego sprzętu używam, poza V R-ką oczywiście, jakich peryferiów, co polecam. A więc przychodzę do was z garścią informacji. Od paru dobrych lat używam sprzętu od SteelSeries. Często o tym wspominam na streamach czy na odcinkach. I tak latka lecą, więc postanowiłem, że odświeżę troszeczkę swoje peryferia. Przez tyle czasu używałem Prima Wireless, którego serdecznie polecam. Tak przestawiłem się teraz na Aeroxa piątkę bezprzewodowego. Pewnie zapytacie, Dawid, dlaczego, skoro taka była dobra myszka? Bardzo przypadła mi ilość przycisków możliwych do kliknięcia na samej myszce. Starą klawiaturę zmieniłem na nową, Apex Pro Mini, nie dość, że jest mniejsza, bezprzewodowa, tylko ta akurat mi się rozładowała teraz, więc teraz ładuje się na kablu. Ma podłokietnik, to jeszcze ma najszybsze switche na rynku oraz pod jeden klawisz mogę przypisać dwie opcje. Coś pięknego. No i tak jak może niektórzy z was zauważyli, siedzę teraz w słuchawkach bezprzewodowych i montuję dla was film, który właśnie teraz widzicie w tym momencie. Arctis Nova siedem, tak się nazywa ten model. Strasznie chciałem mieć słuchawki bezprzewodowe do komputera, chodzić po korytarzu w tej i we w tej i móc po prostu słyszeć materiał, który leci mi w tle. I SteelSeries mi to w końcu umożliwiło. Mają super dźwięk, są giga lekkie, nic nie przerywa, mogę sobie chodzić po całym mieszkaniu i słuchać sobie muzyki, czy właśnie montować dla was odcinki. Coś pięknego. SteelSeries ma również swoją aplikację, SteelSeries G G, w której możecie pobrać sterowniki, zmienić oświetlenie peryferiów, czy polepszyć sobie dźwięk w aplikacji Sonar, a nawet rozdzielić ścieżki audio. Także jeżeli szukacie jakiegoś fajnego sprzętu, jakichś fajnych peryferiów, to polecam wam serdecznie SteelSeries. A ja wracam montować odcinek. Trzymajcie się.
Ale masz groźne profilowe, Praczyński.
Ja stoję, żeby ci wpier...
Proszę, nie rób mi krzywdy.
No dobra, dzisiaj cię oszczędzę, a zrób U W.
Jestem tylko U W bojem.
O, tak.
Ja pierd...
Coś ty zrobił właśnie? Ja wiarkę ściągałem, a ty mi takie rzeczy robisz? Czym żebym na zawał zszedł?
Uważaj, żeby rodzice się nie przyszli.
Co ty znowu oglądasz?
O kurwa.
Mamo, z kolegami gram.
Ja to nagrywam, szachmat, skurwysynu.
A ja...
To ja myślałem, że to ja jestem popierdolony, nie? Ale...
Nie, ty jesteś groźny, patrząc na to.
A.
Mysi sprzęt?
Chodź, pokażę ci trochę sprzętu! Ja klikam guzik leawę, co to znaczy?
Podłoga to lawa.
Ja chcę być detektywem i zrobimy razem jakieś dochodzenie, co? I wynajmiemy sobie jakiegoś, że można mówić onwardy.
Co?
Co? Kto to powiedział?
Co ty mówisz?
Czarny pistolet, no normalny Glock zwykły.
A.
A co ty myślałeś, że ten na farmie bawełny?
Co ty mówisz?
Oczywiście, że nie. Nie, nie tolerujemy takich słów ani w ogóle podejścia.
Bardzo dobrze.
Nie tolerujemy takich.
Pierdolę. Nie no, ale zajebiście to wygląda ten śnieg, nie? Tekstury.
Ta, normalne mapki są podrobione po drugą wojnę światową teraz.
Zajebiście. No to gazu. Ej, możemy pójść do szpitala, tam są baseny i zrobimy stream z basenu.
Nie, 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 nie.
Ale to też będzie basen, tylko fajnie jakbyś to powiedział, bo to już miał cyce.
Pewnie kurwa wsadzić mnie do brodzika, byś się śmiał, że jestem płytki. Ja spierd...
Wsadzę cię w trumnę, powiem, że jesteś deską.
Z cię i powiem, że jesteś p***.
<laughs>
Głębokie.
Połączenie.
Uuu, po polsku, bu.
User has disconnected from the chat.
Ty masz polsku Pawlowa?
Nie, connecting mam. Kurwa, tłumaczę ci, bo jesteś debil.
Aha.
Przecież po...
<laughs>
Mhm.
A,
Po polsku masz, Pawlowa?
Myślę, jaką mapę możemy zrobić, żeby go nauczyć grać, żeby też było śmiesznie. Chodźmy do Burger Kinga w takim razie.
Do przedszkola.
O, tego jeszcze... Co?
Do przedszkola.
Tego jeszcze nie było.
Przynajmniej tu nie będę miał zakazu zbliżania się do was.
Co?
Na chuj tam klikasz ten ready.
Zielone, zielone.
Jezus.
Klikam sobie zielone.
Zablokuj.
<laughs> Keanu Reeves, co jest? Mario, co jest?
Ej, jestem Mario, faktycznie. It's me, Mario.
<laughs>
Put your money away. Hey. <laughs> It's me, Robbery Mario. Please give me some money.
Mario! Mogę?
Oh.
O kurwa, Mario, palisz się, Mario!
Fire Mario!
<laughs>
What the fuck is with this block? Nie działa.
Bo to odkręcić musisz śrubokrętem.
Odkręcaj. Bombardiano. O kurwa, przypaliłem!
no, wiem, wiem, jest
Przypaliłem!
Co ty
zabrakło.
Przypaliłem!
robisz, Mario? Ja pier...
Przypaliłem! Przypaliłem!
Gaś to!
Co?
Na chuj skaczesz! Mario, uważaj, Mario!
Kotleti!
Po jeszcze dwa McFlurry, e, duże frytki, kole, tą z dopełnienia i coś od firmy, coś gratis bym wziął sobie za darmo.
Mhm. Mamma mia! Znowu!
Gaś tego grilla, no!
Ja...
Będzie dobre! Delicious! Here you have! Fire, delicious hot sausage! Say hello to my little friend! Say hello to my little friend!
Nie, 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 nie!
Ała, o kurwa, mam flashbacki! Boże!
<laughs> O nie, Fortnite!
Flashback!
Który sezon Fortnite?
<laughs>
Ała, kurwa!
O, przepraszam.
Nie po nogach!
Postrzeliłeś go w nogę!
Ha! It's my precious!
Pomidor!
Ha.
Dzień dobry, poproszę dwa McFlurry.
Zamkniesz makwarami, nie ma makwarów, to nie jest ta restauracja. Jak pokoisz się, Mario, weź mu wytłumacz.
It's a robbery! Give me some money!
Nie jesteś po tej stronie lady!
Oh! It's a robbery!
Nie, kurwa, to tu pracujesz!
It's a robbery!
Odłóż to, Mario!
It's a robbery!
Oh. Wow, it's changing colors!
<laughs>
Look at my new weapon!
This is robbery, pracujesz tu!
Oh!
Co poproszę Ultimate Burger King z dodatkowym serem, bez pomidorów i bez...
No.
Za długie zamówienie!
O.
Biorę wolne!
Pomóż mi, kurwa, chcę zjeść! No Dawid, burgera mi dali, zobacz jakie to skamieliny, pam, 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 kurwa.
Czekaj.
Wody nie da się odkręcić w ogóle, jakaś doje...
Czekaj.
Przestań mi tym bumerangiem rzucać, bo cię... Przepraszam.
Dobra.
Kur, jesteś na stażu, idź stąd, to ty...
No, ale ja tu pracuję, ja tu burgery robię.
Oddaj. Dzień dobry, co podać?
Ty trafisz dzisiaj coś?
Dzień dobry, w czymś mogę pomóc?
Tak, no chciałem coś w końcu zamówić.
No dobrze, to słucham pana zamówienia.
Czy zdecydował się pan już na zamówienie?
O!
<laughs> Chciałbym, prawda, Bacon Kinga i jednego Whoopera tego, o.
No słucham pana. Tak? O!
Dzień dobry, zdecydował pan się już?
Aha.
O! O!
It's me,
O!
<laughs>
Mario!
Ja pierdolę.
Dzień dobry, Whopper King dla pana, tak? Także stóp proszę, proszę bardzo.
Ta, u, nie, Whopper i Bacon King.
Tutaj... Chuj mnie to boli. Masz tu burgera.
<laughs> Popier...
Teraz ja jestem klientem.
Dwójka.
E, trójka.
Mario!
Czwórka.
Nie spuszczando tutaj!
Jak do kubka schował.
Co ty robisz?
Mario!
Dobra.
<laughs>
Sagi, pokaż mi na chwilę swój pistolet. No. A puść, puść.
E, masz. Proszę bardzo.
Kurwa, na ulicy to umiesz się puścić.
Aha!
Uch.
Co ty kurwa niesiesz?
Załatwione. O kur...
It's my double pompa!
To jest mapka, gdzie nie ma grawitacji, podobno latamy sobie w powietrzu.
O nie! Jakbyś od razu odpalił, to były najszybsze nagrywki ever.
Stań na końcu.
Złapię! Złapię!
Gdzie jest tam?
O!
Pokaż, ja też sprawdzę. <laughs> Kto to jest? Kim ty jesteś? To ty?
No to ja jestem, no cześć.
A dobra, zobacz.
Jestem Neil Armstrong, cześć. To ja chciałem... O, a kur...
Cześć.
Czemu mam granat w ręku? Zabierz to, przykleił mi się!
O nie! Nie, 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 nie!
Nie, nie, co wy robicie?
Dobry! Przepraszam! Ojeju! A! Oj, przepraszam.
Ej, spójrzcie na mnie.
O kur... Guys, guys, guys!
Nie! Łap go!
Co? O mój Boże, nogę urwało.
Chodźcie tutaj, patrz, tutaj, patrz!
Jo, jo!
Zwierzę, gdzie ty jesteś? Chodź tutaj szybko.
No właśnie szukam was. Co to?
Właśnie tutaj, patrz.
Ojej, co mu się stało? Co mu się stało?
Nie masz psychy wejść. Nie masz psychy wejść, zobacz.
Co mu się stało?
Nie no, patrz, patrz. <laughs>
<laughs>
Ła, Zjebałeś mnie!
Czy ja cię zabiłem?
Biłeś mi nóż w plecy.
Chodzę!
Guys, zobaczcie tutaj, wyhodowałem plantację marihuany.
Ja to naprawię. Ja to kurwa naprawię.
Skąd ty masz kurwa palnik?
Ja to kurwa naprawię. O! Działa! Ja to kurwa naprawię.
Guys.
Zajaramy blancika, coś tego jest coś.
A, to ten. <laughs> La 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 la.
O,
<laughs>
dobra, dobra, kurwa, dobra.
A ten drugi co robi?
No może lepiej go nie otwieraj, o!
O. O, cześć.
No.
O. O.
Doktorze, co, co pan znalazł?
Jebany. Nie mogę, nie mogę się... Proszę, dajcie mi się przybliżyć, bo zaraz uderzę w ścianę. Tu mam ścianę.
O.
Tu mam ścianę. <laughs> Dajcie mi.
A.
O, poczekajcie, bo już jakieś zezwolenie na tym wyskoczyło. Chwila, chwila.
On jest szpiegiem. Cześć!
Ja to kurwa naprawię, ja to kurwa naprawię. Daj te palce. Teraz mogę cię naprawić.
Mm. Mm. O kurwa, co jest?
O, ale się je...
Aaaa!
<laughs> Słyszysz to? Słyszysz, jak używam, czy nie?
Nie, nie słyszę, jak używasz. Czekaj, teraz ja ci przykręcę suta.
Naciskaj. O, tak. To infinity and beyond!
I drugie.
To infinity and beyond!
O! Mm.
Aż się cały podjarałem!
Odłóż to.
Chcesz zobaczyć mój ogień?
O, ja dupię kombinerki.
O kurwa!
Eee, kurwa, znowu się palę! Ja pier...
Uwaga!
Ej! Ej!
A, strzelaj sobie z łoki.
Nie strzelaj we mnie!
Nie, nie do ciebie, chłopie, co ty robisz?
Au!
Jak poleciałeś do przodu.
Spokój się. Włączam komputer.
Licz, dalam.
Dawaj, dasz radę, dasz radę.
Crash Bandicoot Simulator! Będę pierwszy!
Dawaj, dawaj.
A!
Nakurwiaj, nakurwiaj!
Dawaj. Dawaj. Pal mu dupę, pal mu dupę.
Nie podpalaj mu, to sam się podpali!
Lecę! Ame! Ame! To jest trening na Sajanina.
A. Znikła.
Co ty kurwa robisz?
Czekaj, czekaj, poczekaj.
Nie trafiłeś tego.
O.
Czekaj, spróbuję jeszcze raz.
O, uspokój się.
Pa, jak jak celuje. To nie ja, to tam obok ciebie jest! Za tobą!
Sie! Dobra, teraz kurwo nie masz szans. Ała!
Różnicy.
Zdajemy maturę z geografii.
To jest Rosja duża ta. Tutaj mamy Afrykę. Tutaj się znajduje e, Wyspy Kanadyjskie. Tu, tu. Ała.
Postrzeliłeś go tylko. Jaką kurwa gwiazdę zrobiłeś?
Tutaj mamy Bahamy. Tutaj są Bahamy, a tutaj jak się przyjrzysz...
Mhm, mhm.
Le, leż...
Mhm.
Czekaj, e, muszę coś my... Mam twój nos.
Mhm.
O!
Dobrze ci poszło.
Że myślimy o tym samym. Dostał double strzała <laughs> z mojej nowej snajperki.
O! Dokładnie, tak, dokładnie. <laughs> Cześć. Nie strzelaj!
Który strzela?
To jest wojna!
Zostawcie mnie, zostawcie mnie. Ja się boję. Proszę, zostawcie mnie.
Gdzie ty?
Problemy. Mam lęki, mam lęki, ja się boję.
Okej. Pa, to ja kiedy widzę twoją matkę. O!
A.
Słyszałeś, co on powiedział?
A mami.
Trzeba go pokręcić.
No.
Masz rację, to działa. No dobra.
Ale ty w siebie, kurwa, nie we mnie!
A, nie działa.
Pokaż.
Działa.
Aha.
<laughs> O!
O, teraz ty.
<laughs>
O, <laughs> przeżyłeś, masz.
O! A ty nie.
Teraz ja umrę.
O kurwa!
O,
Dobra.
<laughs> Pokój.
Witam serdecznie. Czy chce pan może założyć lokatę?
Kurwo.
Proszę nie strzelać.
Kurwo.
Słycho!
To jest na...
Złapałem w rękę. <laughs> Proszę tutaj, przepraszam, zrobimy tutaj kontrolne, prawda, sprawdzenie, co pani ma przy sobie.
Idę.
Opowiadałem to.
O kurwa.
Mam jeszcze to. Mam to.
Mhm, mhm.
Koledzy,
I...
To pani siostra?
poczekajcie.
Ona jest trochę opóźniona, proszę na nią nie zwracać uwagi.
No, <laughs> widzę dosłownie. Gdzie pani kurwa biegnie?
Mam korek w dupie.
Halo! Co jest? Wracaj przez tę bramkę. Gdzie...
Uważaj! <laughs> Przewróciła się.
Ma pani coś przy sobie, czego mogę się, nie wiem, nie spodziewać, czegoś się mogę bać?
Korek w dupie.
Metalowy?
Metalowy.
Ej, łapcie.
O kurwa, spierdala!
Ha, ha, ha.
O, o, o.
Nie! Ja robiłem tylko rewizję!
Nie. Nie.
Ha, ha.
O, uratowani.
O! Tak, tak, uratowani!
O.
Ty kur... Chodźcie do skarbca, tu jest tyle siana.
Napad z pastorem. W końcu finał.
No. Liczysz, czy ty zabierasz to siano?
Nie mogę ruszyć. Kurwa, domofon.
Dobrze. <laughs> O tak, schylaj się do niej, tak, tak, schyl się, tak, o tak.
Ogólnie żenię się, potrzebuję coś naprawdę dobrego.
Mhm. Mhm.
Pokazać jej, że mam pieniądze, aktualnie pięćdziesiąt złotych.
Mhm. I co wam pokazuje mi?
Co?
Goły nadgarstek, tak? Chodź, kurwa, biedaku.
O Jezu.
Czego ty poszukujesz? Naszyjnik? Pierścionek?
Pierścionek jakiś bardzo ładny.
Pierścionek, tak? Są obrączki, ale po twojej mordzie bym nie liczył, że kogokolwiek jakby zainteresujesz ślubem.
Aha. Przyszedłem tu na roast, panie kierowniku.
Zobacz to. Idealny pierścionek, dwadzieścia P S C.
O. O, o. Już go wziąłem, dziękuję, do widzenia.
Robisz.
Zaraz będę. Ty kurwa. Strzały w ogóle nie lecą tam, gdzie mają lecieć.
O!
W końcu obaliłem komunizm, ty szmato. Zwierzak, przejmujemy ten bank, rozumiesz?
Tak jest, let's go!
O nie, zwierzak, bierz go od góry! <laughs>
Siemano.
Witam, co bardzo chciałby pan otrzymać od naszego banku?
Pożyczkę.
Dobrze, na ile pan potrzebuje?
A ile kosztuje nowa M K? Bo mam tylko Deagle.
Mamy model cztery A jeden, y, najnowsza wersja, coś około trzy tysiące czterysta dolarów, proszę sobie sprawdzić.
Mhm. Mogę zobaczyć? Hmm, bardzo fajne.
Bardzo fajnie, tylko się zastanawiam, czemu w banku mamy takie rzeczy na pokaz.
Dymny, co się dzieje?
Co się dzieje?
O nie, co jest?
To jest napad! Uciek, uciekaj!
Ja pier... co się dzieje? O kurwa,
Cześć!
Strzelaj!
cześć, kim ty jesteś?
Idę mu nabombić!
Próbuj, kurwa!
Ale kopa dostaniesz! O!
Trzeba zrobić Matrixa. Uuu, slow
Czekaj, będę strzelał, ty rób slow motion, czekaj.
Ała!
<laughs> Cześć! Czy mogę założyć konto oszczędnościowe?
Cześć. Chodź.
Zablokowałem się, poczekaj.
Tam jest wyjście.
Pamiętaj o mnie. Lecę żabką.
<laughs> Dawaj. Dzień dobry.
Witam.
Cześć.
Cześć. Chciałem założyć konto oszczędnościowe. Może pan jakiś polecić fajny, z fajnym oprocentowaniem?
Ja potrzebuję bardziej konto.
Spierdalaj!
I see fire <laughs> inside of bank.
<laughs>
Uważaj za tobą.
O nie.
Kurwa!
Słucham.
Yy, można to konto założyć w końcu, jakieś papiery, jakieś, nie wiem, oprocentowanie fajne.
Nie.
Hello, customer dear. What you want, my friend?
Very big account, yes? Bank account. Very big, yes.
Very big account. Let me, let me get one account for you. Boop. Beep, boop, beep, boop, beep, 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 boop, boop, boop.
O.
All right, I sent ten trillion dollar to your account. Now you are rich.
Stop! This is Bitcoin Bank. Motherfucker. Fuck you.
<laughs>
Hello again.
Hello, hello, I want a big account.
What you want? Oh no, this only for...
No, no, don't do it, don't.
Ty jesteś tak w realu taki wysoki?
No?
To jestem taki malutki, bo ją cię przytulić.
Mhm, pierdoli głupoty.
O, o, o.
O, o.
Przytul moją broń, kurwa. Dobra, chłopaki, wszyscy pod ścianę tyłem, tak jest.